Hejka kochani, z tej strony znowu ja, um, a więc słuchajcie, jest dzisiaj e, Wielkanoc, a ja postanowiłam, że nagram odcinek, ponieważ, ponieważ bardzo Was chcę przeprosić. E, w ostatnim odcinku pokazałam Wam, że jest nowa, w sensie, że była aktualizacja do tej gierki, jak pięk-, jakże pięknej, giereczki, e, do Among Usa oczywiście. I wiecie, co jest okropne? Wiecie, co jest po prostu okropne? Że ja po prostu nie pokazałam wam, że jest nowa mapa. Widzicie, to jest nowa mapa. Przed sekundą nagrałam e, piękny odcinek, lecz e, on mi się... Po prostu internet mi to przeszkodził, więc e, mam nadzieję, że nie będzie z tym e, teraz problemów. Jakikolwiek może być nawet po niemiecku, ale byle żeby była duża, było dużo osób. A więc zagrajmy w niego. E, właśnie wtedy, tam na e, tamtym odcinku, który mi nie wyszedł, um, to ogólnie... W sensie ja go nie wrzuciłam ogólnie. E, to... E, <laughs> trochę obejrzałam już tą mapę. Mniej więcej wiem, co, o co tutaj chodzi. W sensie widziałam ogólnie wcześniej na jakichś tam małych odcineczkach, że coś tam trzeba wybierać, później jest się kimś takim, ale was bardzo przepraszam z powrotem. Więc właśnie nagrywam ten dziesięciominutowy odcineczek. A tak jeszcze jak mamy chwilę, to zostawcie suba, łapkę w górę i no. Subika. Dobrze. Hmm, może tym razem weźmy sobie tutaj. O Boże, gdzie my jesteśmy? O, pierwszy raz mi nie, nie laguje, jak miło. W sensie pierwszy raz od wtedy. Po pierwsze, gdzie mam taski? Aha, jestem przy tasku, a się pytam, gdzie mam taski. Nie no, brawo, brawo, I Q tysiąc. Okej, nieważne. <laughs> Ale ja tego taska nie zauważyłam. Dobra, dalej. Pięknie. Download, down, download. O, kible. <laughs> O nie, gościu wylazł. O, trzech typków wygrało. Jak widzicie, troszeczkę wiem, o co chodzi w tych, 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 o Boże, osiem osób na dziewięć, na dziewięć, a szkoda. No trudno, a więc lecimy, lecimy, start. O, dziewięć na dziewięć, lecimy. Go, go, go. Halo, goście. A właśnie, z poprzedniego odcinka wiecie, że ja nie mogę pisać bez sensu. Dokładnie, start! Jesteście, jesteś gościu idealnym, yy, fajnym gościem. Uwielbiam cię, gościu. Okej, ogarnijmy to. Ja nie wiem, co ty, gościu, piszesz. Dobra, start.
Start, dobra. Już trzy minuty odcinka lecą, ja tutaj nie wiem, co robię. Zaraz do was wracam. A więc już jestem w następnej rundce, nawet nie wiem, jakim jestem kolorem. Ale spoko. Nie interesujemy się tym, oby żeby nie brązowy, ani nie taki jakiś brzydki. Proszę, nie takie brzydkie kolory, proszę. W sensie nie mam nic do tych kolorów, ale nie jestem tym kolorem. Najgorsze, jaki mogłabym mieć. Boże święty. <laughs> Dobra, przejdźmy sobie tutaj. Kurde, wow, chwila. Ej, co ten gościu ode mnie chciał? Ej, gościu, wypad. Wypad, ja się ciebie boję od dzisiaj. Dobrze. O, chciałam powiedzieć, żeby ogarnąć... W, w ogóle patrzcie, jaki fajny dźwięk. Dobrze. Cze, co wy ludzie chcecie? Mini... No, ale on umarł, typie. Okej, czyli ty. Ja strzelam na ciebie. Pewnie ty jesteś gościu. Strzelam na ciebie, nie wiem, nie wiem, jak to będzie. Kto ta... Ale ona... Ona wylazła, gościu. Ja myślę, że to jest fiolet. This is... This is... This is... Eee, chwilę. Vote. No. Halo, bo ja tutaj muszę odcinek zaraz zmontować. Za dziewięć minut. Znaczy, Boże, dziewięć. Nie, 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 nie będę takich piętnastominutowych dzisiaj robić. Ponieważ są święta i chcę wam dać trochę odpocząć, tak? A w ogóle właśnie są święta i nagrywam to w święta i pewnie będę to montować w święta, chociaż mi to zajmie przez trzy godziny pewnie, czy nawet więcej, chociaż dziesięć minut to wcale nie tak dużo. Ale nieważne. Chcę wam życzyć w ogóle wszystkiego dobrego i dużo zdrowia i szczęścia i tak dalej. Skoro jest git, a yy, wy yy, jakby... No to w takim razie kto jest w takim razie? A możemy wyleźć? Aha, teraz na mnie czekają. No dobra, załóżmy, że on. Ja nie mam pojęcia na tego gościa. Nie, nie mam pojęcia, naprawdę. Ale przynajmniej jest czarny, więc nie muszę się wstydzić, że na kogoś zagłosowałam, na kogo nie powinnam. Ale ktoś na mnie zagłosował, więc to jest jeszcze bardziej e, ogólnie wkurzające. Ale bez sensu, bo jak ktoś na mnie zagłosuje, to ja teraz nie mogę powiedzieć, że, że to nie ja, co nie? Co tu się właśnie odwaliło? Przepraszam, ale ja nie kumam, o co chodzi teraz. Okej, przejdźmy sobie do... No, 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 no. This is... I'm to... Gościu? Mogę stąd zjeść? Wow! Ale, ale gites. Czekaj. Dziewięć. Nie, dobra, dobra, usuńmy go. Dziewięć, jeden, trzy, pięć, pięć. Okej, gościu.
A w ogóle tutaj ja mogę zrobić task. Ale chwilę, ja już zrobiłam. Nie! pięćdziesiąt sześć sekundy! Szybko, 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 szybko! Gościu! Mamy pięć, dwa, c, szybko, gościu! Kurde, jak ja to teraz mam zrobić niby? Ja nie wiem, ja nie znam tej mapy, serio! Co ja mam tutaj teraz zrobić? No halo! Planszo! Przesuń się! Halo! No, <laughs> pewnie mnie zaraz uznacie za totalnego debila. Hello, help, no help, help, help. Dobra. dwa, sześć, sześć, osiem, cztery. O, o, teraz jest tam ta platforma. Szybko, lećmy do niej. Szybko, szybko, run. Co tam, gościu? Bro, tam był brązowy, widziałam to. Chwileczkę. Ja sobie poszukam tutaj ciała. Boże, to jest takie piękne, ja nie wytrzymam, te dźwięki są genialne. Hmm. A, że tu jest guzik, spoko. Co tu się odwala? Okej, czyli tutaj można ogólnie robić taski. To wiele wyjaśnia, wiesz? Dla mnie to bardzo dużo wyjaśnia. Ale to jest genialne, ja nie wiem. Te, te funkcje mi się mega podobają. O Boże, serio, muszę się teraz przeskanować. Za szybko. Nie, wywaliło mnie, widzicie? I właśnie tak to działa. Wszystko mnie wywala. Dobra, postaram się poszukać nowej i fajnej rundki. Zyry z brycem. A więc znalazłam już piękną nową rundkę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Lecz hmm, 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 hmm. Mnie jedna rzecz, czy to mi się odpali i nie będzie wywalało, jak zwykle, bo kiedyś mnie to wywalało. W ogóle to y, mam zamiar zagrać, y, y, zagrać w, w sensie y, wrzucić wam odcinek jutro z... Co tu się odwala w ogóle? Help, bo ja nie wiem, gdzie mam iść. Ludzie, halo. Help, no ja nie wiem, gdzie ja mam iść. Ludzie, help, co ja mam tutaj robić? Dobra, nieważne, nie słucham się ludzi. Dzisiaj tylko idę tam na dół. A nie, dobra, sorry, sorry. Czy ktoś nam wyłączył światło? Tak. Oh god. Guys, help. Dobra. Żeby zapalić światełka. Aha. Ale ja, ja naprawdę, ja chciałabym być w skórze impostera teraz, nie? On ma tak... Wow, ale fajny dźwięk znowu. <laughs> Ja się tak jaram tym dźwiękiem, nie wiem czemu. Kto? W, to, ej, ładny. <laughs> Tak, dokładnie kto. Fu, dokładnie. Mhm. Kto? No. Proszę mi teraz szybciorem mówić, czy to się w ogóle nagrywa? Nagrywa się, ma, mamy minutę w filmiku, no i cóż.
No kto szybciej, szybciej. Wolar... Yy, yy, what the fuck? Co tu się właśnie stało? Co tu się stało? Aha, dobra, bo ja naciskam. Ej, chwila, bo dźwięki muszą być, tak? Kurde, kurde, kurde. O. Mona Lisa. <laughs> Siema Mona Lisa. Dzieło sztuki, które chcesz, yy, które chcesz przytulić, dokładnie. E, a więc... A więc... Mona Lisa, lecisz? This is... Wszyscy na ciebie, gościu. No chyba, że to jest ten typek, o tutaj. Albo nie, nie, czekaj, tamten. Biały. Co, co zrobił biały? Ja nie pamiętam. Mona Lisa was, no tak proste. Nie, <laughs> Mona Lisa. O nie, ja chyba wiem, kto jest. O. Coś mi się zdaje, że ja wiedzieć mogę. Dużo na tym świecie. I wiele mogę się spodziewać. A w ogóle się zastanawiam, o co tutaj chodzi teraz. Wytyfy. Y. Dobra. Nie wiem, nie wiem, nie, po prostu nie, nie, nie wiem, co się tutaj się dzieje. Nie. Myślałam, że tu jest Tusk. <laughs> Sorry, ludzie. E. Można wyjść do kibla. O ja. Ej, można wyjść do kibla, ja nie wiedziałam. Otwórz to. A ja nie mogę, zaraz nie wytrzymam, Boże święty. One się zamykają później. O nie, nara gościu, nara. Ten gościu chyba potrzebuje do kibla. Dobra, nieważne. Nie zawracajmy mu główki. Teraz robimy downloada. Download. Aha, no jednak nie zrobiliśmy, bo jednak, no tak myślałam. Jest biały i yy, a żółty to ja nie wiedziałam. Znaczy, tak mogłam wymyślić właśnie, tak sobie w głowie przetwarzałam te informacje, czy by mógł to być on. jedenaście minut odcinka, jak ten czas szybko leci, jety. A więc, jak widzicie, znowu mam takiego głupiego pecha, że nie przejdę do... Yy, albo w sumie zagrajmy sobie... W sensie, z, z, y, po prostu gramy, a ja mówię coś tam, a ja mówię do was. A więc chciałabym wam życzyć wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, radości, fajnych prezentów, y, dużo miłości i ogólnie wszystkiego co najlepsze, spełnienia marzeń na ten czas ogólnie Wielkanocy, który jest właśnie dzisiaj, bo dzisiaj dokładnie to nagrywam. E, więc y, na dole są goście <laughs> moi, e, w sensie babcia i tak dalej. Przed sekundą u niej byłam, ale powiedziałam, że muszę wam to wynagrodzić, więc jak widzicie, e, więc jak widzicie, e, ogólnie rzecz biorąc, e, zamiast siedzieć z nimi teraz na dole i rozmawiać o różnych sprawach, to teraz dla was nagrywam. Więc lepiej, żebyście się postarali i dali, da, dali na przykład tą, l-, Boże, <laughs> łapkę w górę, o tak. E, no i subika, no. Ja się zastanawiam, o co, o co...
Ja nie wiem kogo. Kto? <laughs> No help. Czy ty, to, to pewnie ty, gościu. Już, już, ja już, znaczy, a teraz chciałabym wam też powiedzieć bardzo mocno, że dziękuję wam za oglądanie ogólnie. Jeżeli chcecie, to możecie ogólnie jeszcze ogarnąć, w sensie jeszcze obejrzeć, jak to, ym, jak to nagrywam do końca. <laughs> Ten gościu jest zabawny. This is a no square. Gdyby nie mój głos, to by on nie wyleciał. Aha, dobra, czyli czerwony. Tam był czerwony, co nie? Tak mi się wydaje. This is... E, chwila, gdzie ja mam wejść? Tutaj pewnie. O, o kurde. Nara, nara gościu, nara, ja spinkalam. Ale to jest mega, ja, ja, ja nie mogę dalej. This is my no square. Dobra, chwila. Trzy, o, ktoś włączył sabotaż. Sześć, dwa. <laughs> Aha. Okej, a więc teraz może zaraz zakończymy chwileczkę. A więc tak, moi słodziaki, już kończymy. A więc ja jeszcze raz życzę wam wszystkiego dobrego i e, miłych świąt Wielkiej Nocy. Jest już dokładnie dziewiętnasta, a ja to postanowiłam nagrać. E, jesteś szalona, Sara, ale spoko. E, a więc e, jeszcze raz wam mówię, żebyście zostawili subskrypcję i jeszcze raz przepraszam was. Jeszcze raz, jeszcze raz. <laughs> Przepraszam po prostu was, że nie nagrałam, w sensie, że nie nagrałam jak, tej mapy, ale po, po prostu ja jej nie zauważyłam, nie? What, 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 ścisz to, ścisz to. Uszy was zaczną boleć przeze mnie, przepraszam. E, słuchajcie, dobra. E, nie zauważyłam po prostu tej mapy, więc was teraz jeszcze bardzo, bardzo, bardzo przepraszam. To jest moja wina. Powiedziałam wam, że jest y, aktualizacja do tego. W sensie, że po prostu się zaktualizowała i będzie lepsza. Ale ta mapa ogólnie jest wyczekiwana przez wszystkich. Ma ona mega fajne dodatki. E, I jest ona bardzo fajna, więc bardzo polecam. E, I ma w ogóle bardzo fajne animacje. Ja to, to po prostu to uwielbiam. Wolałabym zginąć, bo wydaje mi się, że tam są jakieś nowe animacje do zginięcia, jak się zginie czy coś takiego. Ale nie mam bladego pojęcia. Ale yy, natomiast chciałabym też wam powie po, yy, powiedzieć, że no ciężko idzie z waszym zakładem, wiecie? Tak wam szczerze powiem. Ostatnio wrzuciłam filmik.
A kiedy to było, już nawet nie pamiętam, chyba w piątek albo w sobotę. Wrzuciłam film, a wy nawet nie dobiliście sub jednego subskrypy, sub, subskrypcji, <laughs> subskrypcji, ani jednej subskrypcji nie dobiliście, ani jednej. Więc nie wiem, jak będzie z naszym, z waszym challenge'em, w sensie, no też moim, lecz się domyślam, nie no. <laughs> Lecz y, chcę wam tylko powiedzieć, że y, żebyście się po prostu postarali, bo to jest bardzo ciekawy challenge dla mnie też. A więc tak, kochani, jestem już tak totalnie do zakończenia, bo wiem, że ciągnie się ten odcinek przez trzysta lat. <laughs> Przepraszam was. A więc e, wszystkiego dobrego i bye! Kocham was!